Jest.
Gabi już opadła tamtenka, buziaki przytulas.
O, przywitaj się. Weź nie machaj.
Hello. Bo ona kiedyś, jak robiła to przypinała.
No. Boże, ciemnota. O.
No. Ciemności.
Tu moja fryzura wiele przecierpiała.
Tak, schodzimy. Tak, mieszkamy na drugim piętrze.
Ja nie mam. A co?
Tak,
Nie będzie mi zimno.
słuchajcie, tak, schodzimy, tak mieszkamy na drugim piętrze, tak wychodzimy na dwór o 20.
Tak, do naszego mieszkania jest 48 schodów.
Tak, mieszkamy na drugim piętrze.
Nie jest mi zimno.
Ale ładne!
Czej, tam strzelają. Oczywiście.
Trzymaj i będziesz odliczała.
3 minuty! Wiemy!
Tam.
Piękne.
Chodź, Amelia.
Kurde, idę.
Ale ładne.
No.
Czy da się zapalić? Nie, nie da się zapalić tej.
56.
Co ty masz z tym telefonem, że to ci się tak rozmazuje? Ale fajne w nocy jest to, że nie pokazuje tablic rejestracyjnych. I dobrze.
Prawda?
Tak? Dobra, tutaj możemy.
Ej, widać mnie w tym telefonie?
Nie.
<laughs> Kurde, a ja się nagrywam.
2 minuty.
Tam, tam!
Uwaga. Czy mieszkamy na drugim piętrze? Być może. Czy schodzimy na dwór o
Ty.
Kurde, ja...
23:20?
O.
Dobra.
20, o pierwszej w nocy?
Tutaj piękne.
Dobrze, jakie piękne.
Wczoraj się wypstrykali ze wszystkich fajerwerek.
Fajnie?
O północy nawet strzelali.
Ładne, nie?
Piękne.
Tam nie strzelają już.
Ej, chmury widać. Przez chwilę było chmury widać.
Nie, już za daleko.
A?
Dobra, to chodźmy tam.
Może jednak troszkę mi zimno? Lena, może jednak troszkę mi zimno?
Kurwa, z każdej strony nas atakują.
O, u mnie też jest tak
Jak burza.
2 minuty. Chodźmy na skrzyżowanie.
Dobra.
No dobra.
Jak 10, to będziesz odliczać, Elena, nie?
Niech mama żałuje, że śpi teraz.
No.
Ale głośno, tak głośno, to chyba cicho było.
Sylwester. Jedyny dzień w miesiącu, jedyny dzień w roku, w którym możemy wyjść o północy.
Minuta? Tam!
O Jezu, to tam jest za parkiem.
Tam, nie? Patrzcie, jak ładnie.
No, tam jest za parkiem se ten.
No, ale jak tam fajnie strzelają, ej.
Różowe nawet.
No.
Różowe. A. <clears throat>
Ładne, co?
No. Piękne. Ale ja mieszkania nagrywam jakieś.
Oj.
Piękne.
Minuta.
O!
O!
Ale Gaja by się rozpłakała, gdyby to usłyszała. No. Ja pamiętam, jak ja jeszcze 2 lata temu płakałam.
No.
Do mnie idzie.
Jest.
Biedne pieski.
A.
40 sekund.
I...
Wow.
Wow.
Blisko, nie?
No. Ej, to stamtąd strzelają.
No, patrz, wow.
Kiedy pękną?
To ładne.
Piękne.
8, 7, 6, 5,
7,
<laughs> Weź się wstań.
4, 3, 2, 1. Jest! Trzymaj, nie otworzę.
Też tutaj.
Jest.
Ale...
Patrz tam! Nie otworzę.
Czemu otwieracza nie wziąłeś?
Co?
Czemu otwieracza nie wziąłeś? Piękne. A tam jak...
Tak.
Jeszcze.
Patrz tam jak.
Biedne pieski. Biedne pieski.
Tutaj, tutaj.
Tam to
O?
Tu, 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 tu.
północ. Jest 1 stycznia. Tata, czemu otwieracza nie wziąłeś?
Fajnie, fajnie.
Ej, to wygląda, jak ktoś się bawi w aplikacji.
Nie otworzę go.
Ja ogłuchnę.
Super.
Dobra. Ja ogłuchnę. Ej, a ten coś go nam zdechnął.
A.
Wow.
Tam co się dzieje?
Tak?
Jak fajnie.
Tam dalej też strzelają.
Bardzo bolały, ale już jest fajnie.
Moje biedne nogi. <laughs>
Ale tak. O!
Ej.
Tata!
Tutaj się najlepiej bawią. Ej, a ja wiem, skąd to strzelają. Oni to stamtąd to strzelają. Ej, zaledwie 100 metrów ode mnie. Może nie, to nie jest to wysoko spadł na dobra, nad miastem. Ej, czy mnie w ogóle słychać? Pokaż się, Filip. Nie widać cię.
Świetne!
Dobra, idziemy czy nie?
Ale tam nie!
Nie! Nie idziemy. Nie idziemy.
A ja go w domu otworzę, okej? Bo tutaj nie ma.
Okej, okej.
Boję się. Co? Chodź, ej, stój!
To tak.
Ojo!
Oliwia! Skwierczy.
Nie, nie wiem. To się spala.
Nie, nie łeb, tylko te... Ładnie się bawią.
Wow.
Tata, a ty chciałeś fajerwerki puszczać. Ty chciałeś fajerwerki puszczać.
No. A i Gajusi by się podobało.
Tak, ale było buchła.
A, szczęśliwego nowego roku.
Mamy już od 3 minut. Czy ja mogę mówić, że już jest 1 stycznia?
No. No.
Jest!
Się chyba nie skończyły. Od 3 minut!
No, idziemy?
Nie!
Czyli... Ej, ojo, widać mnie w tej kamerze. Ojo, widać mnie tam? W telefonie tak.
No.
No. Czyli za 5 miesięcy mam urodziny. I ta panna tutaj też.
Piątki za 5 miesięcy, za 5 miesięcy.
A ja go nie otworzę.
To dlaczego z otwieracza nie wziąłeś?
O, tam strzelają.
Gdzie? Tak?
Ojo, chodź.
O!
Wszędzie strzelają, tam strzelają też.
Piękne. Tak, ale tam to się dobrze bawią. Ej, tam to się dobrze bawią, chyba. No chyba, że komuś...
Nie?
Tylko brakuje Slendermana, który by nas nawiedził.
Tam...
Jak ładnie pachnie.
O!
Spalenizną taką.
Jak plac zabaw.
Ej, jak świeżo malowana ławka w szkole.
Tam strzelają.
Jak tam w oknach widać. Może nie teraz, ale widać. Ej, zrobię zdjęcie.
Zdążyłam przed rozstrzeniem.
Dobra. Odwrót?
Nie.
No jak nie?
No nie.
Ja tam nie wiem.
Ej. Idziemy?
Jest mi zimno, ale chcę
Nie.
Otworzyć trzeba.
zostać.
No czekaj.
Ale dałem dupy z tym, co?
<laughs> No, trochę.
Mogłeś sama, a weź.
<coughs> Tatuś, tata, moje postanowienie noworoczne. Tata,
Tak.
ej, jak coś tam się zapaliło, <laughs> czerwony dym. Ej, tata, tam czerwony dym tak leciał przez kilka metrów.
No.
Tata, moje postanowienie noworoczne to brak postanowień.
Tak? Dobrze.
A twoje?
Siema.
A, no tak.
Dobra, już chyba kończymy.
Brawo, Filip, za 17 dni masz urodziny.
Tam.
<laughs>
Wow.
Ale mnie widać już.
A tam widzę fajerwerkę.
Nie, za 27. Filip, ty masz... Którego ty masz urodziny? Kiedy?
27 luty.
No to za 27 dni ma urodziny.
Jeszcze.
26.
Dobra.
Stycznia. O my god!
Tam, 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 tam. Dobra, to chodźcie tam.
Idziemy.
Idź.
Tam się pali.
Tak, tam gdzie?
Możemy iść na bastiony?
No nie my dojdziemy, to tak już nie będzie.
Tata, świetne pytanie ci zadałam, czy możemy iść na bastiony.
Tak,
Nie no, gdzie? Tam sami pijacy są.
W sumie racja.
dobra. Co?
No racja, na bastionach byłoby wszystko widać.
Ale to idziemy? Ej, strzelają z tyłu!
Wow.
A mogę to jak podchodzimy?
No nie, super.
<clears throat> Pięknie to wygląda. Nie wiem, czy to widać, czy to w ogóle nagrywam, ale pięknie to wygląda. 11.
No weź, ej.
Tata, mieliśmy wyjść na 12 minut.
Idziemy?
Gdzie?
Chodź, Lena.
To nie.
Dlaczego nie?
Możemy popatrzeć, ale na bastiony nie idziemy.
Dlaczego nie?
Patrzcie z tyłu, jakie iskierki fajne.
Akurat kiedy odeszliśmy, tak?
Motyle.
No.
To jednak fajerwerki w
Tata, jeszcze by brakowało takiego wielkiego napisu z 2024, 2025. Co?
Miasto zorganizowało.
Jak się w oknach odbija.
Fajerwerki są naprawdę drogie.
Nie mogę pokazać. <clears throat> Dosłownie.
No to tutaj się odbija, co tam się wyświetla, patrzcie.
No.
No.
Takie piękne. Na szczęście noc jest taka. Noc jest taka fajna, że nie widać tablic rejestracyjnych i mogę normalnie sobie nagrywać.
Dobra.
<clears throat>
Co?
Ui. Światło. Światło. Gdzie to?
Nie? Jak na wojnie.
Z tyłu.
Daleko się nie widać.
Nie no, daleko.
Dobra.
Bawią się, ale to dalej. Gdzieś dalej chyba.
Dobra, to chodźcie już.
Ale moja to się zbiera na
<laughs>
Może możesz nie tej.
łapę.
Tata! <clears throat> Wy nie chcecie iść, ja nie chcę iść, ale jak ja wyglądam?
Gdzie? Nigdzie nie idziemy.
<laughs> Ale patrz, jak ja wyglądam. Pięknie, co nie?
Kurde, szkoda, że już się skończyło tutaj.
Co szkoda?
No.
Tam coś ten, ale tam nie zobaczymy.
O, 170 ileś tam.
Za daleko. N78.
No, 180, 170.
Nocny. N70.
No to tyle, ile mówisz, nie wiem.
Fajne, nie?
Nie słyszałam.
Nagrałaś?
Tak, wszystko nagrywam.
Ja nadal nagrywam.
Aha.
Nadal nagrywam, wiesz?
Ale fajnie strzelają jeszcze. W przyszłym roku w Kopenhadze, kochani. O. Proszę.
Już nie strzelają. W sumie tata to...
Idziemy już? No, nie?
Tak.
Nic się skończyło.
Tylko nagrać.
Wiedziałem, nic się nie stało.
Było fajnie.
Musiał się zaparkować.
Ale jak ja wyglądam?
Schodzimy w środku nocy tylko po to, żeby zobaczyć światełka, które tak wyglądają.
Oliwia. Lena, Oliwia i Lena to w spodniach.
Być może. Co?
<laughs> Wy jesteście w spodniach, a ja w samej w spódniczce wyszłam.
Co?
Co?
Nie chciało mi się spodnie szukać.
Tata, Amelia jest w samej spódniczce, bez spodni. A ma chociaż?
Tak, cicho bądź. Tą spodenki tobie z szafy ukradłam.
Jakie?
Czarne takie, bez niczego.
Pięknie było, co?
No. Przywitamy jeszcze się z koszatniczkami.
Teraz muzyka i tańce do Jana.
Różowe.
Proszę.
Witam.
A mój nos czerwony.
Trochę głośniej trzeba podładować.
Cieplutko.
Dobra, i teraz się szampana napijmy.
Moje ręce.
Po ludzku.
Moje ręce to jest... Dobra, kurtki na razie nie ściągam.
Stójcie się, bo ja nie pierdolnie.
Co tam jest? Co tam u was jest? Witajcie. Witajcie.
Chyba tak.
Która wejdzie?
Podziękuję ci za taki
<clears throat> Pola, chodź tutaj, kochana. Ty nie gryziesz. Pola, chodź. Oj. A! Pola, kochana, chodź, ty nie gryziesz. Chodź. Jako jedyna nigdy nikogo nie ugryzłaś.
Ej, no nie na
Kto? Pola.
Ugryzła.
Ugryzła to kogo?
A tamtą babeczkę
Zaczekaj tu. Ej, nie, nie, nie. Chodź. Pola.
A, tutaj jest nagrywane.
Chodź, kochana, spokojnie.
O!
Stara, ja ci nic nie zrobię.
Zagazowane jest właśnie. Będzie eksplozja.
To się nazywa szybkie przebranie się.
Ojej. Proszę. Dobra.
Nie, nie było.
Ja was pozdrawiam.
Dobra.
Taka mała, ale...
I do widzenia.